Witajcie. Dzisiejsze nasze spotkanie kolejny raz poświęcone będzie cierpieniom młodego Wertera. Dzisiaj zastanowimy się, w jaki sposób młody Werter kocha. No już wiemy, że Werter jest ofiarą czegoś, co nazywamy Weltschmerzem, czyli bólem świata, i nie jest on w stanie w pełni cieszyć się tym, co ma, a marzy przede wszystkim o jakimś lepszym, doskonalszym świecie. A dzisiaj będziemy patrzyli sobie na to, w jaki sposób bije serce Wertera. Jest on oczywiście ofiarą miłości romantycznej, ale każda miłość romantyczna zawsze i wszędzie będzie miała swoje ofiary. To nie jest taka miłość, o której chcielibyśmy sobie fantazjować albo której byśmy komuś życzyli. W jednym z filmików na początku romantyzmu umieszczonych, gdzieś tam próbuję wytłumaczyć, na czym polega ta koncepcja miłości romantycznej i na czym polega jej przerażający w sumie wymiar. A dzisiaj przyjrzymy się samemu młodemu Werterowi, który pokazuje nam wszelkiego rodzaju wzloty i upadki związane z tym uczuciem. Dobrze, Werter poznaje Lottę w okolicznościach dosyć trywialnych, chciałoby się powiedzieć banalnych. Werter po prostu towarzyszy jej na jednym z bali urządzanych na pewno bardzo, bardzo często po to, żeby ludzie w wieku Wertera i być może młodsi i starsi mieli okazję się poznać. Dzisiaj, gdybyśmy chcieli przenieść cierpienia młodego Wertera do wieku dwudziestego bądź też dwudziestego pierwszego, moglibyśmy powiedzieć, że Werter poznał Lottę w klubie, tak? Ale tak naprawdę Goethe nam tutaj przynosi akcję tego momentu zapoznania się Wertera z Lottą na, na pewien bal. No i już na tym balu Werter od samego początku czuje, że coś niezwykłego dzieje się pomiędzy nim a dziewczyną. Aczkolwiek my to doskonale wiemy, że Werterowi się po prostu wydaje. Werter jest arbitralnym i samodzielnym, bardzo subiektywnym sędzią stanu, w jakim się znalazł. Gdyby, gdyby Lotta miała odpowiedzieć na pytanie, dlaczego Werter tak dziwnie na nią patrzy, to Lotta by odpowiedziała, no być może po prostu mu się podoba, ale nic więcej. Lotta nie jest w stanie odgadnąć tego, że Werter po prostu został porażony gromem miłości. I Werter, co najbardziej typowe dla osoby zakochanej romantycznie, jest w stanie ze stuprocentową pewnością powiedzieć, że Lotta go kocha. To znaczy miłość sprawiła, że Werter traci jakikolwiek trzeźwy ogląd rzeczywistości. Werter wierzy w to, że Lotta go kocha, chociaż ona nawet na ten, na temat miłości nie powiedziała połowy słowa. Lotta jest, dodajmy, narzeczoną Alberta. Alberta nie ma.
A Werter korzysta z tego i pozwala swojej fantazji snuć pewnego rodzaju wyobrażenia tego, jak to mogłoby jemu się z Lottą układać. Jemu, to znaczy Werterowi. Dalej, Werter niesamowicie idealizuje Lottę. Lotta jest dla niego niemalże boginią. Wystarczy delikatne dotknięcie, tak? Lotta go gdzieś tam poklepie po ramieniu, bądź też położy dłoń na jego dłoń i Werter już dostaje niemalże miłosnych spazmów. To jest też kolejna bardzo ważna cecha miłości romantycznej. Werter idealizuje Lottę, widzi w niej niemalże stąpającego po ziemi anioła. Jej obecność jest dla Wertera pewnego rodzaju balsamem, lekarstwem, które to może uleczyć ten weltschmerz, ból świata, na który nieustannie cierpi. Ale Werter mówi takie słowa: świętą mi jest. Więc Werter nie tylko idealizuje, ale również sakralizuje Lottę. Tak jak większość romantycznie zakochanych bohaterów nie będzie patrzył na Lottę tak jak mężczyzna patrzy na kobietę, tylko będzie widział w niej coś, kogoś, istotę doskonalszą, niemalże półboską. No więc czy można pożądać świętej? Czy można zaglądać w dekolt Matce Boskiej? Nie można. Także Werter nie będzie niemalże do końca swojej historii zachwycał się cielesnym pięknem Lotty, tylko będzie fantazjował na temat jej wnętrza, duszy, na temat tego, że zgrywają się, według Wertera, zgrywają się w lot, z Lottą w sposób fenomenalny. O, coś mi przerwało, więc wrócę do tego, że Werter sakralizuje Lottę i widzi w nią istotę daleko doskonalszą od samej siebie i nie jest możliwym, żeby Lotta była obiektem natury erotycznej. Nie, nie, nie. Erotyka została skreślona. Werter oczywiście jest od Lotty uzależniony i to taki cytat z dziewiętnastego lipca. Zobaczę ją, wołam, budząc się rankiem i spoglądając radośnie na słońce. Zobaczę ją. Nawet na cały dzień nie mam pragnień innych. Wszystko, wszystko skupia się w tej nadziei. Tak, Werter bez przerwy myśli, jak tutaj pokierować swoim dniem, żeby przynajmniej raz dziennie Lottę zobaczyć. A więc Werter jest uzależniony od Lotty, od jej towarzystwa, od jej obecności. Co, co więcej, Werter potrafi nawet dosyć irytujący chyba sposób dla Lotty narzucać się jej i przychodzić do jej domu, siedzieć obok niej, nie odzywać się całymi godzinami i tylko patrzeć na to, jak Lotta krząta się po po gospodarstwie domowym. To mu wystarczy. Ale pomyślcie sobie, czy wam pasowałaby obecność takiego gościa w domu. Lotta do pewnego momentu akceptuje jego milczące lub mniej milczące towarzystwo, ale w pewnym momencie musi zacząć dawać do zrozumienia Werterowi, że może być niechcianym, naprzykrzającym się gościem. Co więcej, w pewnym momencie pojawia się Albert. Początkowo Albert jest przez Wertera hmm, um, oceniany bardzo dobrze. Tak? To znaczy, Wer... czy, czytam cytat. Albert przyjechał, muszę ustąpić. Um, Jest to miły, zacny człowiek, któremu nic zarzucić nie można. Szczęściem nie byłem świadkiem ich powitania. Serce by mi pękło. No i Werterowi nie pasuje to, że Albertowi nie można niczego zarzucić. Dlaczego? Bardzo proste. Bo o wiele łatwiej byłoby patrzeć na Alberta jako na wrogiego konkurenta, gdyby Albert był osobą złą, głupią, brzydką, pozbawioną walorów moralnych. A Albert jest po prostu zwykłym, poczciwym, uczciwym, moralnie ukształtowanym yy, facetem Lotty. Tak? I Werter nie może się do niczego przyczepić. Co nie znaczy, że w pewnym momencie Werter nie zacznie patrzeć na Alberta jak na wroga. Dlaczego? Ano chociażby dlatego, że Werter będzie sobie fantazjował, jak to jest możliwe, że ja, który tak bardzo kocham Lottę, nie mogę być z nią, a Albert, który jej nie rozumie według Wertera, który nie nadąża za nastrojami Lotty, który nie śmieje się w tych samych momentach co Lotta, to Albert jest z nią związany. Tak? Werter jest bardzo nieuczciwy i stawia sprawę w sposób no, skandaliczny. Tak? Ja kocham bardziej Lottę, mówi, myśli sobie e, Werter, więc ona jest moja. I to jest też bardzo ważna cecha miłości romantycznej, to jest to zawłaszczanie sobie tej drugiej osoby, nawet jeżeli druga osoba nie wie o tym, że jest obiektem kogoś westchnień. Więc Werter sobie zawłaszcza Lottę, chociaż niczego jej nie mówi i Albertowi tym bardziej o tym nie wspomina. W momentach, kiedy Werter już e, traci powoli opanowanie, zaczynają go szarpać nerwy, popada w coraz bardziej przerażającą depresję, potrafi, czy, czytam, zrywam się, odchodzę, wybiegam, błąkam się po polach, wspinam się na urwiste wzgórza z dziką jakąś radością, prę się przez bezdroża leśne, torując nowe ścieżki, przełażę przez płoty, Drą mi się ubrania, zasypiam gdzieś na skałach. Tak, tak właśnie się zachowuje Werter. Gdybyśmy widzieli z góry, tak, nie mając słowa komentarza, to, co się dzieje, to byśmy widzieli człowieka, który stracił całkowicie kontrolę nad samym sobą, wybiega z domu tej dziewczyny, wybiega z domu Lotty i zaczyna biec na przełaj przez pola, łąki, przez, przeskakuje przez płoty, roztrąca stada owiec być może, po to, żeby wyczerpanym paść gdzieś na łące i tam odpocząć. Tak, Werter jest pozbawiony jakichkolwiek hamulców i nie ma w nim, nie ma w nim jakichkolwiek zabezpieczeń, które by go chroniły przed tym, żeby nie popaść w szaleństwo. A Werter coraz bardziej zaczyna szaleć. Pisze takie słowa. Nie pojmuję doprawdy, jak ją może, jak śmie kochać ją inny, gdy ja ją kocham tak wyłącznie, tak bardzo, tak gorąco, kiedy niczego ponad nią nie znam, nie widzę, nie posiadam. A więc Lotta przesłoniła Werterowi cały świat. Tak? To jest też ważna cecha miłości romantycznej w wydaniu Wertera. Obiekt uczuć przesłania nam absolutnie wszystko. Cokolwiek byśmy lubili robić, jakiekolwiek byśmy mieli zainteresowania, nad czymkolwiek byśmy się pochylali, cokolwiek wcześniej by nas cieszyło, to zostaje zasłonięte przez Lottę lub kogokolwiek innego, kogo tego typu miłością darzymy. Ale są też jaśniejsze momenty w tej mrocznej historii, chociażby Werter pisze: wczoraj podała mi na pożegnanie rękę i powiedziała: do widzenia, drogi Werterze. Drogi Werterze. Pierwszy raz nazwała mnie drogim, to też przeniknęło mnie na wskroś dziwne drżenie. Powtórzyłem to sobie ze sto razy, a wczoraj wieczorem, kładąc się do łóżka i gadając jak zawsze ze sobą, powiedziałem nagle: dobranoc, drogi Werterze. Roześmiałem się, posłyszawszy to pozdrowienie. No, o co chodzi? Werter wszystko to, co usłyszy od Lotty, interpretuje na swoją własną korzyść. Więc nawet takie, takie zwyczajne, grzecznościowe pozdrowienie w stylu dobranoc, do widzenia, drogi kolego, drogi Werterze, droga koleżanko, interpretuje jako wyraz niezmierzonej wręcz sympatii, a kto wie czy nie, miłości. Werter jednak długo nie może wytrzymać, wiedząc o tym, że Lotta i Albert no, mają stanąć na ślubnym, na ślubnym kobiercu, zaczyna snuć przerażające wizje rozwiązania tej sytuacji. Jeżeli nie może być z Lottą, to nie może istnieć w ogóle, a więc myśli nad popełnieniem samobójstwa. No i w grudniu rozstrzyga się ten cały dramat. Werter pożycza od Alberta pistolety, to jest bardzo charakterystyczne, tak, i symboliczne, czyli niejako Albert przyczynia się do tego, że Werter rozstaje się ze światem. No i Werter, żegnając się ze światem, jest autorem takich, a nie innych słów. Werter wierzy w to, że będzie na tamtym świecie żył razem z Lottą. Werter wierzy w to, że samobójstwo, które jest ciężkim przestępstwem w cywilizacji chrześcijańskiej i europejskiej, że samobójstwo pomoże mu rozstrzygnąć ten nierozwiązywalny na płaszczyźnie ziemskiej konflikt pomiędzy Albertem, Lottą i nim samym. Samobójstwo, które de facto powinno skazywać na wieczne potępienie samobójcę, samobójstwo popełnione z miłości jest drogą do zbawienia. I to też jest bardzo ważny element miłości romantycznej. Cokolwiek, co, cokolwiek złego, niemoralnego, nieuczciwego zrobimy pod dyktando miłości, będzie to usprawiedliwione. Tak samo Werter czuje się usprawiedliwiony, kiedy myśli o swoim własnym samobójstwie. I Werter mówi sobie tak: po śmierci trafię do nieba, tam spotkam się z matką Lotty, czyli ze swoją, powiedzmy, przyszłą <laughs> teściową, tam jej się wyżalę i poczekamy sobie wspólnie na Lottę i będziemy sobie na tamtym świecie na wieki wieków. Amen. Żyć. A dlaczego tak będzie? Dlatego, że jesteśmy sobie przeznaczeni. A dlaczego jesteśmy sobie przeznaczeni? Dlatego, że nasze przeznaczenie zostało zapisane w gwiazdach. A kto to, a kto to nam zapisał? No, chyba tylko i wyłącznie Bóg. A więc yy, Werter, popełniając samobójstwo, żegnając się ze światem, tak naprawdę wierzy w to, że spełnia pewną, albo inaczej odgrywa pewną rolę, którą napisały mu siły wyższe. A miłość romantyczna jest przecież e, czymś większym, szlachetniejszym, doskonalszym niż miłość tutaj na ziemi, nawet przypie- przypieczętowana legalnie zawartym związkiem małżeńskim. Pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia, usłyszenia.